Was w dzisiejszym odcinku, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki challenge'ik, że jak widzicie mamy Scramjeta i będziemy wlatywać z określonego miejsca do określonych punktów. Dobra, więc jesteśmy już na kolejnej miejscóweczce i teraz lądujemy po prostu na szpital.
Dawaj.
5 prób ciągudy, w tamtej rundzie bez punkta, nikt nie zdobył punkta. Dobra, lecisz, dawaj.
Pa.
Opa, za pierwszym?
Tak. Nie. Ale to już jest łatwiejsze, mi się wydaje. To jest o wiele łatwiejsze.
No, tamten był troszkę trudny. Ta druga próba, dawaj. Teraz chyba przelecisz też.
Tak.
Ja to nawet pewnie w złą stronę polecę. Pa, jak się od lampy.
Ło! Ej, fajne by było to, jakbyśmy tak wlecieli na ten dach.
No. Trzecia czy czwarta próba? Już się pogubiłem.
Dobra.
Trzecia. Trzecia. Pa, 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 pa!
O!
Jesteś.
Dobra jest.
Ale. No.
Jeden punkt.
Najsiwo.
A ja już więcej nie muszę dać.
1-0. <laughs> Dobra, więc teraz jest 5 moich prób na tamten budyneczek, więc lecę. Pstryk. Aj, muszę mocniej kierownicę do góry, kurde. Trzeba mocniej, no mocniej gałkę trzeba do góry.
No to tak jak ja, tylko że też
Dobra, druga próba. Patrz! Będzie.
nie będzie.
Kurde!
Ty jakbyś się tu zatrzymał, to by się liczyło.
No. Ajajaj, dobra. Trzecia próba.
Trochę bardziej może. O, teraz wlecisz chyba.
Lecę.
Tak, wlecisz. No. Nie, nie wlecisz, a wlecisz.
Wleciałem! Ale łatwo. <laughs> Dobra, więc mamy po jednym punkcie, więc teraz lecimy do trzeciej miejscóweczki.
No. Dawaj kolejny.
No to teraz się zaprezentuję z tego parkingu na mniej więcej tutaj, no.
To tamten tak. A ja na ten tutaj.
To może wyjść.
Ale może... No.
Dobra. To była taka pokazyjna dla was. Teraz Ciąguda ma 5 prób i później ja 5. Dobra, pierwsza próba. Co jest?
Co daleko.
Za daleko. Dobra, więc trzecia próba, lecisz. Coś tak ustawił. O, o, o!
Źle trochę.
Troszkę, ale myślę, że na dach też może być.
Tak.
Czwarta próba, lecisz. Czy mu się uda? Ty, ty! Co?
O, jakbym to wleciał.
O! Jakbyś tak obleciał od lampy, to by było sztos.
No.
Dobra, ostatnia próba i wsiadam ja za kierownicą. Piąta próba.
Teraz chyba dobrze lecę, patrz.
O, o. Nie, chyba za mocno.
Nie, za daleko.
Aj, ale prawie. Dobra, więc teraz 5 moich prób. Pierwsza próba.
Lecisz już. No nie, dobrze w sumie. No.
Troszkę chyba do góry bardziej trzeba.
No tak jak ja, bo teraz byś nawet jakbyś do góry poleciał, to byś nie trafił.
Dobra. No wiem właśnie. Druga próba.
Do góry bardziej mogłeś, to byś trafił. Teraz nie trafił. A spróbuj jeszcze tego podskoka na koniec mogłeś, ale jakbyś jechał.
O. Dobra, teraz trzeba bardziej do góry.
Kuba, dawaj.
Trzecia próba.
No. Dobrze lecisz, nie źle. A nie, możesz trafić.
Nie. Aż!
Trochę wyżej.
<gasps> Liczy się? <laughs> Nie no.
Nie, bo ten zjazd. Tak musi na parki.
No. To? Dobra, czwarta.
No. Teraz za mocno.
O. Chyba nie. Aż.
Bardziej na bok trzeba.
No, bardziej w tą drugą stronę.
Dawaj, no.
Ostatnia próba. A piąta próba.
Bardziej w prawo musisz chyba. No.
Kurde, teraz to za letko w ogóle. Dobra, to widzimy się w następnej miejscóweczce. Dobra, więc jesteśmy na trzeciej miejscóweczce i teraz 5 prób. Zaprezentuj w ogóle, jak to ma wyglądać.
No do tamtego czerwonego.
Czyli skaczemy stąd i musimy dolecieć do tego czerwonego. I prawie ci się już udało za pierwszym.
Parkingu. Albo do białego.
Musimy tak po prostu w parking wjechać, nie? Wiecie, o co chodzi.
No.
Dobra, 5 prób ciągudy, później 5 moich tradycyjnie. Co? Lecimy. Ta pierwsza próba.
O Jezu, dobra.
Oj, oj, oj.
Dawaj.
Druga próba.
No fajna próba.
Oj, oj, oj.
A pa, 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 pa.
Patrz!
Pa, kurde.
Aj!
Ej, nie no, jakbym tak, no.
Myślałem, że się mocniej odbijesz. No, dobra.
Jakby tak było, to by było lepsze niż normalne.
No, to by było dobre. No, no. Trzecia próba. O! O! Aj!
Kurde.
Ale blisko byłeś.
No, jakbym tak chyba bardziej prosto leciał, to bym wleciał.
No, troszkę, no, no, no. No to już wleciał. Dobra, jeszcze dwie próby. Wszystko może się zmienić. Piąta próba, piąta. Dawaj, dawaj. O, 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 o! O! Nie!
Gdyby nie to, to bym wleciał.
Tak, ktoś wleciał.
Gdyby nie ten czerwony pasek.
Ale blisko. Dobra, czyli teraz 5 prób moich.
Nie, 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 nie.
Dobra, moja pierwsza próba.
Już chyba źle, no. No nie, dobrze.
A i bardziej w tamtą. Dobra, teraz druga próba. O, o, o.
O!
O!
Dobrze, jest.
Jest! Tak jest! Perfekcyjnie, dobra, więc ja mam 2, ty masz 1.
Ile masz punktów? 2?
Jeżeli będziecie chcieli, zrobimy dogrywkę, wymyślimy jakieś nowe miejscóweczki. Więc ja mam 2 punkty, Ciąguda ma 1. Wygrałem ten odcinek, więc <laughs> fartem z fartem.
Fartem. Bo poza nagrywaniem tu też wleciałem.
<laughs> No wiem właśnie. Dobra, więc trzymajcie się, do następnych. Siema!